Błogosławione narody, błogosławione ludy, błogosławione stworzenie. Jak to się dzieje, że opieracie się mojej miłości i jesteście zagubieni, stając się łatwym żerem dla szatana, pozwalając sobie wzywać mojego imienia nadaremnie? Duch, którego masz w sobie, pokolenie, to duch buntu. On prowadzi was wszystkich do życia zmysłowego, życia bez celu, życia bezbożnego, w którym zamienia się świętość na zdeprawowanie. O, pokolenie, gdzież jest znak między tobą a mną? Co z nim zrobiliście? Gdzie wasza wiara we mnie? Jakże mogliście pozwolić sobie nawet na odrzucenie mnie? Czyż nie słyszeliście, że im bardziej zbliżacie się do mnie, tym bardziej ja zbliżam się do was?